U ciebie, byczku?
No to mnie podrywasz czy ją, bo nie wiem.
Nie, ja z tobą gadam. Bo ja wiesz, skąd cię znam. Ja oglądam twoje live'y.
Ale że Rudy mnie ogląda?
<laughs> No chłopie, ja sam youtuber, wiesz.
Kozak! Serio jesteś youtuberem?
No, mam 1060 subskrypcji. To teraz na Omegle to samych youtuberów spotykam, wiesz?
Ha. A to jesteś youtuberem z krwi i kości?
A co? No, można tak powiedzieć.
Ale weź zrób jakieś dymy.
Co? Ja nie mam teraz live'a, wiesz?
No to co?
Ja nagrywam coś innego na kanał.
Co nagrywasz?
Głównie gry, wiesz?
Jakie gry? Może wstępne?
To proszę, wyślesz, to zobaczysz.
Dobra, a ja nie chcę, powiedz mi. Opowiedz mi o tych grach.
Mianowicie...
Jak w nie klikasz?
Dobra, mianowicie nie tylko gry. Przeczytam ci w informacjach. Na naszym kanale znajdziecie gry i filmy związane...
Jakim naszym?
Bo to ja z kuzynami prowadzę ten kanał, wiesz?
To twoim czy moim? Co?
Ja ten kanał prowadzę z moimi kuzynami.
Czyli jak pitos odbierasz, to dzielisz się z kuzynami?
Co? Co?
Jak odbierasz pitos za kanał, to dzielisz się z kuzynami?
Nie, te pieniądze idą do mnie, tak my się dogadali.
Okej, no na...
Gry związane z rolnictwem, dlatego że to nasze hobby.
Kurwa, to jest ZUS.
Mechanika maszyn rolniczych. Wraz z chłopakami będziemy nagrywać filmy z gospodarek rolnych. I tam są gospodarki powymieniane.
Górą! Rolnicy górą! Czy jesteś rolnikiem?
No, na dużą skalę. 300, może 400 hektarów w tym roku będziemy kosić.
I co tam rolnicy? Co uprawiasz?
Zboża, jarę ozimę, kukurydza, tylko, ale kukurydza tylko na kiszonkę, nie tylko na paszę. Jęczmień najpodobniej do kur zostanie, pszenica idzie wszystko na sprzedaż. Żyto i owiec zostaje dla koni, a większość pszenżyto zostaje na siór dla krów.
Zajebiście. Dobra, powiedz mi.
Co?
A wydoiłbyś ją jak krowę?
<laughs> Co to za pytanie?
No co? Proste.
A może nie, zobaczymy.
Ale od razu byś z węta tak.
Ale co zobaczymy?
Czy jednak wolałbyś do szklanki?
<laughs> Nie wiem, ciężko mi teraz stwierdzić.
Jak to ciężko? No proste pytanie.
<laughs> Wiecie, ja zmęczony już dzisiaj jestem.
No i co z tego, jak... To gadasz, jakbyś miał okres.
Wiecie co?
Wiesz, boli mi głowa, loda nie będzie, wiesz, o co chodzi. To nie wytłumaczenie.
Ja wiem, ale u mnie w takim oporze ja pierdykam.
Dobra, a myślisz, że masz... Że jesteś w stanie poderwać mieszczankę?
Mieszczankę?
No, ale podobają ci się bardziej kobiety rolne, czy bardziej... Czy jednak takie wieśniaczki?
Jakby ci powiedzieć, bardziej takie rolne, wiesz?
Takie wieśniaczki?
No, bardziej.
Ale wieśniaczki to pewnie się mają busz.
Co burz?
No, że George'a mają busza.
Nie, nie wiem. <laughs> Nie, nie wydaje mi się.
Nie?
No niestety nie jestem rolną kobietą.
A ty masz?
Ona bardziej taka princess.
Chyba jesteś śmieszny.
Ale wiecie, ja tak naprawdę nie szukam dziewczyny takiej, która by mogła mi pomagać w gospodarce, bo ja od tego mam mojego kuzyna, nie Mateusza.
Taki nieudaczliwy materiał herbatę
Mateusz mi tak powiedział, słuchajcie, posłuchajcie, jak mi Mateusz powiedział.
Nie wiem.
Mateusz mi powiedział tak, jak nam wali od tej ziemi już, w głowach się przewraca, to ja mówię, Mateusz, to my we dwóch zostaniemy, a Mateusz mi mówi tak, zostaniemy we dwóch, bo niedługo jego tata odchodzi na emeryturę, nie? <laughs>
Dobre! Dobre! Ty nie myślałeś.
Ja mówię, Mateusz, ile ty chcesz wziąć jeszcze ziemi? No tak jakby się wzięło z 1000, to byśmy obrobili.
Ty...
Ja nie wiem, on ma na wsiach, chłopie, on ma po 40 hektarów na jednym.
Ja!
Ja mówię, chłopie, gdzieś ty chłopie głupi jest.
Co ty gadasz? Co ty pierdolisz?
Chłopie, oni mają 10 ciągników, nie? No chłopie, wszystko, bo on dostał 3 gospodarki, nie? Jedną dostał po rodzicach, a dwie dostał po wujku i po babci jeszcze.
10 ciągników? A ile od babci dostał ciągników?
No, od wujka na pewno dostał 2. Od babci 1.
O kurde. To babcia na jednym ciągniku całe życie?
Nie, no później kupił jeszcze dziadek drugi, nie? Tam słyszałem, ale to nie wiem jak to tam było, ale kurde, przyprowadził wszystkie, nie? Mówię, chłopie, masz całe PGR-y zasrane tymi ciągnikami. No wiesz, tata mój mechanik zimą nie ma co robić, to grzebie, nie? I mówi, to jeszcze nie...
No, ja też lubię pogrzebać.
A Mateusz mówi, to jeszcze nie wszystko, bo tata ma w szopce jeszcze projekty niedokończone.
Ale szef.
Oni w ogóle, mi się wydaje, że oni większość maszyn to z PGR-u wyciągli, nie?
Ale jazda! Kosmos!
Chłopie, jego tata jest niemożliwy.
Galaktyka!
Jego tata, wiecie co zrobił?
Co zrobił?
My mieliśmy tam takie kółko rolnicze, nie? Ten chłop wykupił wszystkie kombajny, które tam były w tym kółku, maszyny.
Kukurydze! No.
I chłopie, on to wszystko zaczął składać. Ja taki spec jestem, nie? Ludzie się z nim kłócili, że jak ty założyłeś sita z większego kombajnu. I tak mówi, mikro, milimetry, udało mi się, nie?
Einstein!
Chłop potrafił takie sita przełożyć, przecież to są tak duże sita, ja to sprawdziłem na internecie, tam jest jakieś 40 centymetrów różnicy, ten chłop to tak sposobował, że jest tylko milimetr różnicy, nie?
Ale sito! Lubisz sita?
Ja nie wiem jak.
Perfekcjonista!
A jak ta ładna dziewczyna ma na imię?
A jak byś dał mi na imię?
Ona się nie liczy, tylko ciągniki!
Aleksandra. Aleksandra.
Aleksandra, nie. Nany.
Natalia.
Nie.
Nadia.
Nie.
Nikola.
Dokładnie.
A, widzisz?
Ale ładna dziewczyna, ale ja nie jestem rolną kobietą.
To wiecie co, ja wam tak powiem. To tak naprawdę nie chodzi o rolną dziewczynę.
To nie chodzi?
Wiecie o co chodzi?
Tu nie chodzi o rolne dziewczyny?
A ja wam wytłumaczę.
A lubisz jak kobiecie...
Ja chcę mieć po prostu dziewczynę, która zrozumie moją pasję.
Zrozumij każdą twą pasję, tylko ciągniki.
No właśnie nie za bardzo.
Ja wszystko rozumiem.
Bracie, ciągniki się nie traci.
Bo to są coś warci.
Nie, mój kolega całe życie mówił, on nie będzie rolnikiem, nie będzie rolnikiem. Przyszło co do czego, odziedziczył tyle hektarów, że mówi, młody, muszę na roli zostać jednak, nie?
Ciągnij górą.
Ja mówię, ty masz jeszcze babci swoje, wujków. Mówi, Wojtuś, my to razem będziemy teraz.
Ale gdzie ty jesteś na wsi?
Ja na co dzień mieszkam na Śląsku, gospodarstwo mam w województwie
Na Śląsku!
Na Śląsku!
świętokrzyskim.
On jest Ślązak, ale by cię brał!
Gospodarstwo mam w województwie świętokrzyskim.
On też jest ze Śląska!
Dobra, ej! No też ze Śląska, chłopie, to jest masny chłop!
Co ty, chłopie, nie polisz?
Lecimy tu!
Pamiętam kafloku, babcia na rusztach gotowała wodzionkę, jak do dziś tu pamiętam ten.
To jest masna gotka, ty! A ty masz fetysz na giry?
Co?
Ty masz fetysz na giry? Ona ma niezłe giry. Synek, jakby ci pokazała swoje szwaje, to byś kurwa był niebo wzięty. Ale zaciera ręce, kurwa.
Oj, Jezus. A ten... Co tam u was? Wszystko w porządku? Tak.
Jasne, chłopy, to jest dobry fest.
Ale widzicie, ja nawet ze swoim logiem, kurde, z Diablo.
Ja pierdolę, no, masno, no, masno.
Mianowicie,
Ze swoim logo masz wszystko.
powiem wam ofem, ja jakichś młodych kolegów to ja nie mam. 40, 50 lat.
A masz kolegów ogólnie?
Takich kolegów mam w takim wieku.
Ale masz kolegów?
No mam 50-latków, 40-latków, 30.
To ile ty masz lat?
Ja mam 18.
Gangster!
Ty masz 18.
No.
Handlujemy wumlem!
Ale jesteś 02 czy 03?
03.
007, bo ja agent ze
03!
No.
Śląska!
W życiu bym ci tyle nie dała.
A ile?
No nie wiem, z jakieś 3 dychy. <laughs> Ewidentnie, naprawdę.
No bo ja tak... Bo wiesz, ja jak byłem mały, to pracowałem. Ja miałem może 15 kilo, 15 lat, nie? Ja już potrafiłem na plecy zarzucić 25 kilo i do reszty wasa wrócić, nie? A ten, ja wam jeszcze tak powiem, że ja ile miałem wtedy lat? Może już ile? Z 15? Mój wujek do mnie mówi, ty 50 kilo to ty nie uniesiesz, nie? A jak uniesiesz, to ty będziesz rolnikiem, nie? Jak ty to uniesiesz. Wujek, ty nie możesz dźwigać, ja to sam dźwignę, nie? Cia. Tak jak wujek to dźwiga sam, nie? Cia. Ty, młody, ty chyba jednak na roli zostaniesz.
Dobrze, nie dałeś się. Widać, że jesteś dobrze zbudowany, widać, że rolnik.
Widzicie?
No, paki, Herkules, patrz, ej, Nikola, patrz, jaką muskulaturę ma. Sześciopaka.
Jeszcze nie wyrobiony.
No pokaż, jakiego brzucho.
No ale, no pokaż!
No pokaż, zdejmuj ten t-shirt, oh yo, ale masz Ale masz łota, oh yeah, oh yeah.
Wyrobiony jeszcze. Klatę wiesz.
Nie no, powiem tak.
Klatę.
Fuck me daddy,
Ja i tak nie
Chłopie.
yeah.
lubię mega umięśnionych chłopów, więc jest bardzo dobrze.
A dziękuję, Nikola.
Spoko. Jestem miła. <laughs> Dzisiaj.
Dzisiaj.
Dzisiaj jest Jezusa.
Jakbym przyrzeczał swoją przyjaciółkę Alicję, nie? Ona, ja dzisiaj mam szczególny dzień, nie? Ja mówię, czemu?
No.
Bo ja się dzisiaj wyspałam, nie? A za parę minut, tam może po pół godzinie mówi, ty wiesz co, ale ja zaś muszę iść spać.
Dobre! Ty myślałeś o jakimś stand-upie?
Jestem niesamowity.
No.
Mimo to, cały czas do brata mamy, wujku z...
Ej, ale ty jak masz taką klatę, to po co ty masz koszulkę na sobie?
No.
Jeszcze trochę, wiesz, bo ja muszę dociąć klatę taką, jak miałem kiedyś, wiesz?
Nie ma sensu!
Nie bądź tak. Powoli, ty.
Ja uważam, że...
Ej, to ja, bo kolega chce coś powiedzieć.
50 złotych. The Power of Skip uśmiechnięta buźka.
No nie, ja ją chciałam poderwać!
No ale taki to jest. Dziękuję za donajcika, za 50 polskich złotych. Bardzo dużo dziękuję.
Nawet ja mogę przestać buziaka.
Oh yeah, oh yeah.